Witam was wszystkich, jestem MrApplePL, to jest pierwszy odcinek, zagramy na serwerze Domincraft.pl. Tak, dzisiaj sobie spróbuję skończyć bazę, chociaż tu nie dropi obsydiana, muszę całą bazę tutaj zrobić, nadrobić obsydianem. Wykopać obsydian muszę dużo, a dopiero wykopałem jeden. To jest normalnie dziwne. Dobra. No nie no, jakiś Kacper ma... Kacper 292 ma live'a i teraz mi laguje. Ludzie, weź wyłącz tego live'a. Wyłącz tego live'a, proszę, proszę. Nie tu. Muszę ciągle tak resetować. Normalnie. Nie no, to jest normalnie dziwne. Ja zrobię teraz chwilową, lekką przerwę i przyjdę po was po przerwie, jak się zaloguję, już ten internet mi nie będzie lagował, więc robię przerwę. Dobra, jestem po przerwie i teraz nie wiem, czy mi będzie lagowało, bo wyszłem i weszłem ze serwera. Wyszłem i weszłem ze serwera. I teraz nie wiem, czy mi będzie lagowało. No nie wiem, no. No teraz mnie nie ścina nawet. No dobrze było, żeby... Ile mam tego... Nie no, ani jednego obsydiana nie mam. Właśnie tak jak ten Rubix As napisał LOL. Właśnie, to jest taki wielki LOL. Co? Szczęście ci <clears throat> Nie wiem, co to miało być. <laughs> Szczęście ci sprzyjam. Zaraz coś więcej w ogóle. Wow. Żelazo dropi ze 100. Okej. Zaglądaj na nasz fanpage na Facebooku. Dobra, dobra, nie będę teraz czytał tego wszystkiego gunwa z tem. Ej, jak on zrobił double killa? Po ile oni mieli HP? Po pół HP? Że Rubix As. Od razu. Rubix As. No, ja! Lagi. Lagi, lagi, lagi.
Oj tak. Oj tak, to taki śmieszny odcinek, że aż normalnie mi się chce płakać. Okej. Sopen 123 został wyrzucony z gildii MDFK. FK? Oni są w FK. Free killami. Ja nie mogę. Ej, no ludzie. Ej, on jest normalnie pro koks albo ma killaurę po prostu. Naprawdę. Szukam moderatora na Twitcha. To będzie trudne i bardzo długo będzie zajmowało robić tą gildię. Sopen 1, 2, 3, LOL! Sopen został wyrzucony z gildii MDFK i teraz znowu weszedł w MDFK. Znowu do tej gildii weszedł. Dobra, NK dzieci. Wow. Wow. Ale... LOL. LOL! <laughs> Ale śmieszne naprawdę. Wow, ale lol. Japanese. What? Złaź na dół. Nie, nie zejdę na dół. Ktoś jest... Ten Japanese jest w gildii LOL. Zapraszam na live Twitch. No dobra, Kacper, weź przestań, bo normalnie mnie to denerwuje, jak on tylko jest graczem. On nie jest youtuberem. To mnie denerwuje. Dobra, zespawnuję te osydinaki, ale <laughs> śmiesznie stoją w tym. Gramy w piłkę kwadratową. Nie, sorry, sorry. Ender perełki będziemy mieć. Ender perełka dla pana. No, ćwiczymy, jestem bramkarzem. Dawać. A, dobrze, schwytałem. Kaboom. Dobra, schwytałem. I teraz ty. W ogóle co wy macie, bo tak. Te emeraldy. Ej, no dlaczego mi kolor wyleciał? Dead man. A ten? A ten? Ten villager. Oh my god. O lol. Nie, no ale dobrze, że go dedłem i jeszcze od razu ten. Jeszcze od razu na niego wszedłem. Czy weszłem? Teraz ja miałem 27. 27 miałem chyba tego złota. Nie pamiętam.
A i tak to dawno było. Ej, no ludzie, dlaczego tutaj tak dużo węgla wydropi, a nie obsydianu? Obsa. W ogóle nie chcę obs dropić. Huzuni? Kto da killa? Aha, to tak. Kto da killa? No dobra, no przyjdzie tam z 10 graczy i do niego naraz. To jest dziwne. Kill. Super VIP chce się sam siebie zabić. A właśnie Domincraft, ten serwer to nie jest taki mega drop i popatrzcie, nie próbuj lognąć, jesteś podczas walki, jak rzuciłem tylko perełka, a perełka zabiera 3,5 HP na zwyczajnej diaksowej zbroi. Już możesz lognąć. <laughs> Tak, jakbym teraz jakbym lognął, no nawet Jake pisze what the fuck. Bardzo mądry żart. Pierw muszę te dziury załatać, tylko że nie mam tego głupiego obsydianu i dlaczego mi znowu laguje. Zauważyłem, że mi zaczyna lagować znowu. Ale na fancy tutaj śmiesznie wygląda takie, tak po rogach, tak ciemniej się robi. A zaś na fast to jest tak. Dobra, chciałbyś mieć range YouTuber? Sprawdź YouTube. No to sprawdzę sobie po odcinku, bo nie chce mi się. Chyba że YouTube. YouTube. Aha. Range youtubera można otrzymać od 300 widzów, 2000 wyświetleń ogólnych range'a, ma dostęp do wszystko, co jest podane komendą SVIP, kolorowa range youtuber, range na naszym <laughs> TS3. Aby otrzymać range, musisz zgłosić się do administracji na TS3 i muszę sobie poprawić słuchawki. Dobra. Myślałem, że nie było słychać żadnych szumów. Ale nie no. To jest normalnie epickie. Głowa diaksowego, moja i diaksowego. Jak sobie mnie dednął. Zobaczcie, to jest jeden piksel tutaj. I tutaj tyle tych pikselów, pikslów, pikselków, pikselków. To może będę... Nie.
Uwaga! Kto sprzeda kordy gildii? Kolwiek. Chyba ja jakiejkolwiek piszę 1, 2, 3. 1, 2, 3 napiszę i teraz zobaczcie, co mi napisze. 1, 2, 3. Dobra, to bym...